Szczęść Boże, Jan Franczak, mówiąc krótko, króciutko i co nowego. Zachęcam Państwa do oglądania najnowszego odcinka programu Kultywator na kanale P C H dwadzieścia cztery T V, a w nim można zobaczyć też najnowszy BookTube, w którym mówię o tej książce, o książce Andrzeja Horubały Incydenty, która ukazała się nakładem wydawnictwa Teologii Politycznej. I jest to zbiór opowiadań, który polecam uwadze Państwa, bo myślę, że jest to jedna z tych książek, które będą nominowane do różnych nagród literackich w tym roku. Obok, mam nadzieję, tej książki także Michała, powieści Michała Gołębiowskiego, Dalej tylko pola. Sądzę, że pewnie nie będzie to faworyt nagród literackich sponsorowanych przez różne lewicowe czy liberalne środowiska, ale zobaczymy. Tam też zdarzają się ludzie, którzy potrafią docenić dobrą sztukę, dobrą literaturę. Z kolei na moim kanale, w, mówiąc krótko o literaturze z Josephem Pearce'em, drążymy dalej temat kupca weneckiego i tym razem poruszamy kolejny problem, który można <laughs> znaleźć tutaj w posłowiu, posłowiu Juliusza Kydryńskiego, a mianowicie sugestię, że Shylock stał się ofiarą spisku. Czy tak faktycznie jest? Zachęcam do zobaczenia tego, tej kolejnej części rozmowy o kupcu weneckim i zachęcam jednocześnie do oglądania poprzednich odcinków z tego cyklu. Z Panem Bogiem!